I'm so lonely, broken angel.
Zapomnijcie też zostawić łapki w górę. Hej, siemanko widzu! Właśnie na moim kanale startuje nowa seria, czyli ocenianie gier. Ona będzie co drugi czwartek no będzie po prostu co drugi czwartek. Będę wgrywał 6 gier i będę je oceniał od 1 do 10. Jeśli się spodoba, napisz w komentarzu. I teraz idziemy z pierwszą grą. I pierwsza gra to Fallout Shelter. W tej grze pewnie znacie tę grę. W tej grze robimy sobie swój bunkier. Wybieramy sobie numer jakiś, jaki chcemy. Ja wybiorę mój ulubiony numer, czyli siódemka, siódemka i siódemka. I teraz create the loot. I teraz jest tutaj wprowadzenie takie, bla bla bla. Zaczynamy od 7 ludzi z takim czymś. Więc naciskamy na niego i patrzymy, jakie ma najlepsze umiejętności. I na razie musimy zbudować nasze rzeczy, czyli na początek to jest charyzma, oczywiście build i charyzmę damy sobie tu. Teraz musimy zbudować strength, czyli elektrykę. Damy ją tu. Teraz jeszcze musimy zbudować agility, czyli jedzenie, damy tutaj i wodę. A wodę damy tutaj. Dobra, i teraz patrzymy. Ten ma dużo na S, więc dajemy go na S. Teraz ona ma dużo na P, czyli na wodę, no to dajemy na P, czyli na wodę. No i tak robimy z każdym człowiekiem. Jeszcze można robić misje, za co dostajesz kapsle, co bardzo ułatwia grę. Oczywiście możemy sobie też powiększyć. W tym przypadku ja sobie powiększę wodę. I teraz może być dwóch ludzi więcej. Jak ona ma bardzo dużo na P, to możemy ją dać tu. Ale jak sobie nie ulepszymy, znaczy jak sobie nie powiększymy, to nie można dać więcej. Jak jest takie małe, to tylko w tej grze też możemy robić takie coś jak rush, czyli żeby było szybciej. Minus jest taki, że jest 33% na to, że będzie na przykład pożar lub zaatakują nas potwory. Ale przecież bez ryzyka nie ma nagrody.
Więc próbujemy i udało się. I teraz dostajemy, jak widzicie, prąd i dostaliśmy też właśnie za zadanie paczkę i możemy ją otworzyć. I w tej paczce możemy na przykład dostać bronię, możemy dostać jedzenie, możemy dostać kasę, możemy też zbroję dostać i materiały. Albo steampaki i właśnie takie radioaktywne coś, nie pamiętam jak się nazywa. I też ludzi z kostiumami. W tym przypadku dostałem złotego człowieka, który ma wszystko prawie na maksa. Więc teraz zamykam i od razu wchodzi do mojego bunkra. Tylko gdzie pójdzie? To ja myślę, że on pójdzie sobie na prąd sobie pójdzie. Tylko muszę sobie prąd tutaj ulepszyć, znaczy zbudować. I teraz mogę tego gościa dać tu. Ale jak jest za dużo ludzi, to też musimy ulepszyć albo zwiększyć charyzmę. Więc ja sobie zbuduję tutaj charyzmę. I teraz od razu można 4 więcej ludzi zrobić. Znaczy mogą przyjść 4 więcej ludzi. Przyszedł jeszcze jeden człowiek. Ten gościu może też iść na prąd. W lewym górnym rogu mamy pokazane, ile mamy ludzi i ile procent wszyscy ludzie razem są szczęśliwi. W moim przypadku to 72%, to jest całkiem dużo, więc na spokojnie. Też możemy sobie powiększyć na maksa i teraz jest tak zbliżone. Jak widzicie, fajnie to bardzo wygląda. Jak naciśniemy na przykład na człowieka, to jest pokazane, ile na przykład ma procent szczęśliwości, za ile będzie miał nowy level, czy możemy mu dać broń na przykład, albo tutaj kostiumy, albo zwierzaki, bo zwierzaki też można zdobyć. One dają jakieś tam plusy, ale to zaraz. Możemy też na przykład, daję tego gościa, on ma jeszcze broń, to dobrze, dać tutaj, na przykład na atak potworów, on będzie tutaj bronił.
Więc damy go tutaj, bo gościu... Oczywiście nie damy go tutaj. Znaczy, chciałem wam tylko pokazać. O to chodzi, że tutaj będzie gościu bronił, ale nic z tego nie będzie miał, więc dam go z powrotem tutaj. Na razie jesteśmy bezpieczni. Możemy zaryzykować znowu rushem. Znowu jest 33%. No i się nie udało. I teraz, jak widzicie, przyszły tutaj robale, karaluchy tak zwane i one zabiją naszych niestety, więc nie polecam na początku gry robić ten rusha. Jak widzicie, mamy kolejną skrzynkę i zabiliśmy wszystkich robaków. Minus jest taki, że stimpaki dają życie, ale nie mamy tych stimpaków i na przykład oni stracili trochę życia, a nie mamy jak ich ulepszyć, więc trzeba jak najszybciej tutaj ewoluować, żeby na przykład hangar, czyli E, albo właśnie tutaj stimpaki robić. Mamy nowego człowieka, ją możemy na początek sobie ulepszy, znaczy zbudujemy nową restaurację tak zwaną, jeśli mamy kasę. O nie, nie mamy kasy, więc musimy ją gdzieś zostawić. Najlepiej zostawić ją właśnie na C, na charyzmie tam. I ona tam nic nie będzie robić, ona będzie tam tylko odpoczywać. W skrzynkach, znaczy w takich normalnych skrzynkach raczej nie zdobędziesz jakiegoś zwierzaczka, ale można oczywiście. Są też takie skrzynie. Są też takie skrzynie, gdzie możemy kupić sobie na przykład Nuka-Colę, albo te skrzynki, albo właśnie zwierzaki. To są właśnie takie klatki. No i to jest mniej więcej cała gra. Jeszcze możemy tutaj w skrzynkach kupić oczywiście sobie robota i ten robot będzie nam pomagał na przykład walczyć z potworami, albo będzie pomagał robić tutaj jedzenie, czy coś takiego. Jak widzicie, mamy drugą osobę już. I na razie teraz wszyscy ewoluują. Ją możemy dać też tutaj, żeby sobie odpoczęła.
I to jest cała gra. Jak widzicie, jeszcze tutaj można odblokowywać. Później możemy jeszcze takie Overseer's Office i tam dopiero będziemy mogli robić sobie zadania, zdobywać różne rzeczy, na przykład zbroje, bronie i elementy do budowania, na przykład broni albo właśnie zbroj. Też w późniejszym trybie gry możemy, jest fryzjer, ulepszanie na przykład, co chcemy, na przykład jak na przykład jeden człowiek jest bardzo słaby w czymś, na przykład tutaj gościu jest dobry, ale na przykład ten jest słaby, to w późniejszym jest takie miejsce, gdzie on ulepsza swoją zdolność, na przykład A. No i to jest cała gra. Jeszcze sobie otworzę skrzynkę. Zobaczymy, co wypadnie. Jak widzicie, 50 wody. Jest glob. 100 kapsli. Jest uniform dla kobiety. I jest dla mężczyzny. Dobra, i to jest cała gra. Daję jej 7 na 10, więc jedziemy. A drugą grą jest Zombie Catchers. W tej grze jesteśmy takim ala goblinem, który ma przyjaciela robota i oni zbierają zombie i z tych zombie robi się napoje i jedzenie i tak dalej. Ja tu mam już swoją kampanię, nieważne po prostu. I tutaj możemy właśnie łapać różnymi broniami. Mamy tutaj różne też mapy, możemy też bossów znaleźć i tak dalej. W prawym górnym rogu mamy kasę i takie świecidełka zielone. I tutaj wybieramy sobie broń. Ja mam już tą lepszą. Drugą broń, pułapki i swoje czapki. I dopiero dajemy Catch Zombies. Teraz jesteśmy takim właśnie goblinem i rzucamy mózg i zombie nie mogą nas widzieć. Na przykład przytrzymamy to i puszczamy i wtedy to jest jak harpun na wieloryby. I tu jest taki balonik i mój przyjaciel robot leci tutaj i łowi te zombie. I one są ogłuszone. Też możemy dać sobie pułapkę. I teraz pułapka tak działa, że jak ktoś wpadnie na pułapkę, to wiecie, jak z niedźwiedziem na przykład.
Zielone zombie rzucają młotek i one nas ogłuszają i później uciekają. Też niektóre zombie po prostu biegną do mnie i mnie atakują pięścią, wtedy też się ogłuszam. I możemy zapauzować grę i na przykład wyjść wtedy, jakby kończy się nam level i musimy czekać dopiero 8 minut, żeby znowu zagrać.
Też później one z levelu.
Możemy też iść na drugą mapę. Jak będziemy 5 razy w takim szukaniu, na przykład zrobimy, jak zdobędziemy właśnie takie 5, będziemy mogli zabić właśnie bossa, a boss zrobi nam ziemniaki. Idziemy do naszego tak zwanego baru z zombie. Jak będziemy mieć tutaj, właśnie jest pokazane, to jest automatycznie, że się robi, a jak nie mamy zombie, to musimy dać albo bossa, albo w ogóle nie będziemy robić. Ale tutaj mam zombie, więc robię sobie lizaka. I to są różne potrawy. Tutaj sobie robię, tutaj sobie robię. Patrzcie, tutaj nie mogę, bo nie mam wszystkich. O to chodzi. I tutaj na dole też jest dużo, tylko ja dużo odblokowałem, o to chodzi. A wy będziecie mieć wszystko od początku, o to chodzi. No i tutaj, żeby zdobyć kolejny level, ja mam 32, to musicie te zadanie właśnie zrobić. I to jest mniej więcej cała gra. Jak wgracie tą grę, to będzie cały tutorial, cały w grze. I daję tej grze 8,5 na 10. Jedziemy z grą, jest Brawl Stars.
Kolejną grą.
Zrobiłem z tej gry już dwa odcinki. Akurat jest nowy sezon, to się bardzo cieszę. Jak nie znacie tej gry, to już wam wytłumaczę. Na początek jesteście Shelly zadymiarzem i odblokowujecie sobie tryby, jakie możecie mieć. Tutaj macie to, co możecie zdobyć przez te pucharki, które kiedy wygrywacie, to dostajecie pucharki i wtedy możecie coś dostać z tego. Ja już trochę odblokowałem. Mój następny cel to Bull. Nowa postać. Możemy też w sklepie kupić sobie skiny, na przykład. Albo, no, głównie skiny. Może czasem też możemy coś dostać za darmo. Ja tutaj dostałem za darmo 14 coinów. To nie jest dużo, ale zawsze coś. Możecie też mieć znajomych, więc fajnie. Ja tu nie mam żadnych znajomych, ale jak wy chcecie być moim znajomym, to piszcie w komentarzach, jak się nazywacie. Wyślijcie mi ten zaproszenie i będę wiedział, że to wy i dodam was do znajomych, ale nieważne.
Ja dam przykład, czyli pierwszy tryb, który macie na razie, jak zaczynacie dopiero gier, czyli kryształowy salon gier. Dajemy graj i to jest 6 na 6 i zdobywacie klejnoty i kto będzie miał 12 chyba tam klejnotów, zaczyna się odliczanie 15 i jak skończy się ten czas, to wtedy wygrywacie. Na początku mamy takie coś, żeby atakować. Mamy tutaj ludzi, prawdziwych ludzi, nie botów. I są różni. Możemy też na przykład emotki robić. To jest nowa funkcja właśnie. Ja dam sobie tutaj <laughs> smutną minkę. Tak naprawdę jestem szczęśliwy, ale tak dla jaj sobie dałem smutną minkę. I strzelamy sobie do przeciwników. Jak widzicie, teraz mam odliczanie i zaraz wygram. 3, 2, 1 i wygrałem, bo miałem 12 właśnie klejnocików. I gwiazda gry to Gamer Noob. <laughs> Śmieszna nazwa. Pozdro, jakby co. Jak widzicie, mam czwartą już rangę, bo zdobyłem oczywiście pucharki. Też dostałem 8 gwiazdek i 30, znaczy 92 tych, nie wiem jak, czaszek można powiedzieć. Jak widzicie, zdobyłem trochę tego i trochę tego. Też możemy zmienić tryby, jak na przykład Koleseum Starć, czyli taki Battle Royale, pewnie znacie z Fortnite'a albo z Apexa. Albo piłka nożna. Piłka nożna jest fajna, ale przepraszam, co ja mówiłem.
Przepraszam,
Po prostu piłka nożna nie dla każdego jest. Dla mnie nie jest, bo ja nie lubię za bardzo piłki nożnej. Ale oczywiście nie piszcie mi głupot w komentarzach. W tym możemy też iść do jakiegoś klubu, tam sobie czatować. Tylko oczywiście musimy mieć drużynę. Aktualności, czyli na przykład filmy sławnych youtuberów. Ja oczywiście tam nie jestem, bo nie jestem za sławny. Ale to tylko trochę możliwości, co możecie zrobić. Więc w tej grze daję 9 na 10. Jedziemy z kolejną grą.